Serwus widzowie, dzień dobry, z tej strony Milki i dzisiaj jest ze mną tata hejtera. Witam ciebie, tato, cześć tata, co tam u ciebie słychać?
Siema.
Mam nadzieję, że wszystko w porządku.
No elo.
Dzisiaj, widzowie, testujemy samochody za ile? Weź to przedstaw, przedstaw to tak profesjonalnie, tak wiesz.
Mamy jednego, dobra, to będziemy robili to w tym momencie.
Dawaj, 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 zrób to, zrób to. No, no, no.
Zobacz, tu po środku mamy tańczącego pająka za 10 miliardów dolarów, ale on niestety nie bierze udziału w naszej dzisiejszej konkurencji.
<laughs> Okej, okej. Rozumiem, rozumiem.
Patrz, po środku mamy najbiedniejsze auto, normalnie z silnikiem tylko i wyłącznie trzybiegowym, to ma 15 koni, to normalnie jak leci, no to nie leci, nie? To jest takie najtańsze auto za 1 dolar.
Okej, rozumiem. Mhm.
Ale tutaj zobacz, mamy tutaj piękne moje auto, które jest moje służbowe, ja sobie nim jeżdżę, dojeżdżam do pracy, ono jest za 1000 dolarów, ale zobacz, tu mamy bestię.
Uuu. Okej, okej. Wow. Tu.
To jest za 1 000 000 dolarów, nie?
Bestia. Oj, tak, widzowie, dobra, no.
To normalnie jak siądziesz, odpalisz, to jest, no, jest naprawdę git, nie?
No, to jest to.
No i dzisiaj będziemy testować te autka, nie?
Okej, okej, ma to sens. Bardzo mi się to podoba w takim razie. Oj, ale trochę się stresuję, ale widzowie, wy zostawcie łapkę w górę koniecznie, ponieważ jedna łapka w górę to jest 1 mililitr, mililitr benzyny.
Tak jest. Ej.
Co?
Ale ja mam lepszą propozycję. Każda łapka w górę.
Jaką masz?
Jeśli widzowie nie zostawią łapki w górę, to nawiedzi ich łysy Deyv.
To co? Nie.
Tam jest łysy Deyv, zobacz.
Nie. Nie.
No.
Widzowie, proszę, zostawcie łapkę w górę, żeby nie nawiedził was łysy Deyv.
No, muszą, muszą.
Jezu, szybko zostawiajcie łapki.
No, będzie lipa.
Oj, dobra, ten, no to, no myślę, że możemy zacząć.
To co, Milki? Testujemy najpierw pierwsze auto, co?
No dobra, no to co, kto zaczyna?
No to dobra, to ja zacznę.
Dobra, zaczynaj w takim razie, no, no, no.
Ja se wsiądę i patera to, patera to. Ja se to ładnie tylko muszę wykierować.
Okej, dobra.
Ja zrobię może jedno okrążenie próbne.
Dobra, zrób.
Zobaczymy w ogóle, jak tu hamulce działają, ale powiem ci, że ta fura jest bardzo słaba.
Myślę, że nie działają. Okej, ej, a nawet się nie zmieści, nawet się tu nie zmieszczę.
W ogóle taka ciekawostka, że to... No bo ona jest za 1 dolar, to jest słaba fura, no co?
O, okej.
Ale zobacz, jest taka ciekawostka, to jest auto, którym jeździsz normalnie na Elkach, nie?
Aha, no tak, no w sumie tak. Jest to racja. Ale ja nie wiem, czy to jest zbyt bezpieczne, żeby takim samochodem jeździć, <laughs> widzowie, więc nie jeździcie takimi gratami za $1.
No.
No ale dobra, no to zaczynaj w takim razie, dawaj.
Dobra, let's go, let's go. No to.
Okej, ja tutaj obserwuję cię.
O nie!
Wow, Darek, co ty to robisz? Co to było?
No tak jak mówiłem, no to auto nie jest zdatne do użytku.
Wypadłeś całkowicie Ty całkowicie wypadłeś z toru.
Ale spoko, ja...
Darek, gdzie ty jesteś?
O!
Jak ty tam wjedziesz z powrotem? Czekaj, bo ja cię zgubiłam w ogóle całkowicie.
Ej, Milka, gdzie jesteś?
No jestem, tutaj jestem. Co się stało? Co ty tak się kręcisz? Halo? Dariusz? Wow!
O!
Co to było, Dariusz? To auto za $1 wymiata jednak.
Milka,
Ono w ogóle pełza. Jak po lodzie.
Milka, czy jesteś?
No jestem, no jestem, a ty?
Jesteś? Słuchaj, bo to auto za 1 dolar, ono jest opętane, ja bym nim nie jeździł, ale sobie wejdź, zobacz.
Okej, dobra, wsiadam i sobie auto.
Odpal se silnik.
To ja nic nie widzę, kurde, jak ten. Dobra, odpalam silnik.
Ale masz duży łeb.
O. Iu, z drogi śledzie, bo Milkacz jedzie. Dobra, czekaj, ja tutaj jadę sobie. O.
Dawaj, dawaj, ja cię wyprzedzę pieszo, nie?
O! O, nie, Darek! Ej, ale ty latałeś, to są oszukistwa. A, prawie wypadam z toru, widzowie.
Nieprawda.
Dobra, okej, okej, spokojnie. Teraz prosta.
Dawaj, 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 no.
Dobra, okej.
Pierwszy.
Nieprawda, bo ty latałeś i oszukiwałeś.
<laughs> Ej, nie no, łatwo.
Ej, ja myślę, że powinniśmy liczyć czas i które auto najszybciej pokona ten tor.
S, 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 S.
Ale ja nie wiem, czy jestem najlepszą osobą.
No to dobra, to dawaj, zaczynamy.
Dobra, no to ja zacznę, uwaga.
Zaczynamy.
Weź licz, licz, dobra, ty będziesz liczyć. Ja startuję. 3, 2, 1, licz.
Dobra.
Dobra, widzowie.
Dobra,
<laughs> 2, <laughs> dobra.
liczę, liczę.
Okej.
6 sekund minęło.
Uaa!
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sekund.
Dobra, ale trudny zakręt. Dobra, spokojnie. Ja, dobra, udało się. Okej, 15 sekund.
15 sekund zrobiłeś jedno okrążenie.
To ja myślę, tak, uważam, że to powinno być bardzo ważne, żebyś ty...
Teraz ja zrobię.
Kurde, czekaj, to jak ja kręcę, dobra.
Ja jestem wyznacznikiem, ty nie umiesz kierować, po to.
Żebyś również ty... Ej, nieprawda. Dobra, ja liczę.
Licz, licz mi, licz mi.
Czas start! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, okej, 8, 9, 10, 11 sekund, kurczę.
11! Ale bambik z ciebie, 4 sekundy szybciej zrobiłem taką trasę.
Ej, no nieprawda. Dobra, dobra, weź tam już.
XD.
Ja myślę, że to auto może już iść do zapomnienia, bo ono jest tragiczne, tak szczerze.
Ej, słuchaj. My musimy trenować, bo wyścigi są przecież, nie?
Co? Wiem, tak, widzowie, są wyścigi. I wiecie, kto wygra? Na pewno nie ja.
Ja.
<laughs> No możliwe w sumie, ty dobrze jeździsz, dobrze jeździsz.
Ja wygram, dobra.
Dobra.
Jak oceniasz tą furę, bo ona jest taka do bani, szczerze.
No, szczerze, słabe jest, że tylko jedna osoba może tam jechać. Wygląda jak totalnie jakiś, nie wiem jak to nazwać.
Wygląda jak gokart.
No nie, nawet nie. Nie obrażaj go kart.
Jak jakiś grat.
To jest taki gra, totalny gra. To jest naprawdę najgorszy z najgorszych samochodów, więc moja ocena 3 na 10.
Mega kupa.
To i tak jest wysoko.
No moja 2 na 10, ale wiesz co, ta fura już jest lepsza. To jest moja firmowa.
No dobra. Okej, to czy ja mogę jako...
Ale pato, co ona może.
Aha. Wysaję ci czoło.
Pato, ale ci go pokażę. Pato.
No dobra, no.
Pa.
Co?
Widzisz?
Że tak skacze? Aha, że takie wielkie te.
No, że ona wjeżdża na...
Okej, no dobra, okej, to już jest punkcik do przodu w takim razie.
Wjeżdża, no. Dawaj, siadaj sobie. No.
Okej, odpalam, widzowie. I to jest takie fajne, że i tak to ciasteczko widać tutaj z tyłu. Dobra, uwaga, wjeżdżamy tutaj. Jest dobrze skrętna, no to co? Czy ja mogę ruszać?
No to let's go, nie?
No to licz, od razu z bomby.
Uwaga, czas start. Dawaj.
Dobra, widzowie, okej. Ono jakoś tak jest, nie wiem, sama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sekund!
Dłużej się rozpędza chyba. Dobra. Okej. Okej. 9. Nie! 11 sekund!
Ej, nieźle.
11! To było 11!
12. Ja liczyłem, ja mam stoper.
Ty nie umiesz liczyć. Nieprawda, jakiś stoper.
Ja mam stoper. Ale poczekaj chwilę, bo ono jest uszkodzone, byłoby trzeba je naprawić.
Co? O nie. Musimy naprawić auto za $1000.
No.
Dobra, czekaj, ja je tutaj wyłączę na chwilę.
Ej, to będzie drogie, co?
No na pewno. Ej, o nie! Im droższe jest auto, to tym większa i droższa jest naprawa, widzowie, więc to są minusy.
A paliwo jest? Trochę jest niby.
Powinno być, tak, jest, ale faktycznie 66% jest damage'u, ale spoko, różowe ma 70% damage'u. One są naprawdę w bardzo kiepskim stanie.
O kurde.
No.
Ej, to teraz ja robię kółeczko.
Dobra, rób, rób, wsiadaj, damy radę.
Dawaj.
Czas start. 2, <laughs> 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Okej, dobra. Jest, pierwszy.
<laughs> Dobra, dobra, 11. Jedną sekundę tylko, okej?
Ej, to dawaj wyścig, dawaj wyścig, dawaj wyścig. Ja biorę tego, a ty bierzesz tamtego za dolara.
Dobra, okej, to jest dobry pomysł. Dobrze, dobrze, to czekaj, już tutaj nawracam.
Dawaj.
Ziu. Wiesz o tym, że na to samo wpadłam? Okej, dobra. Mam jeden mózg, Darek.
Dawaj.
Czekaj, a, dobra.
No, wiem.
Dobra, no jest tego na 3, 4, start.
Gotowa?
Okej, widzę, że ty trochę tam zostałeś.
Dobra, let's go.
A, ej, ja się uszkodziłam!
<laughs> Ale z ciebie mam bibelka.
<laughs> Wpadłam na róg. Sorry, no. Dobra.
Co ty robisz?
Eee! <laughs> Ja nie wypadam.
Z toru wypadasz. Ej, no co ty robisz?
<laughs> No nie wiem. Auto za $1 okazało się lepsze, bo jest mniejsze i się wszędzie zmieści. Dobra, jest, wygrałam, widzowie.
Bo ja mam jeepa dużego. Jeszcze nie, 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 jeszcze raz musimy zrobić dogrywkę.
No dobra, niech będzie, niech ci będzie.
Ej, ale moje kopci, moje już rozwalone. Zobacz, jak mi kopci. Twoje też. O kurde, zaraz wybuchną.
Dobra, dawaj. Raz, dwa, trzy, start. Ruszyli widzowie, okej, dobra, już mam tutaj taktykę obraną.
Dawaj.
Ej, popatrz, to auto za $1 jest szybsze, bo jest mniejsze, jest takie...
Nie, nie, no co jest?
O nie! Darek!
No bo to jest auto terenowe, ja mam auto terenowe, a nie jakieś szybkie do wyścigów, no co ty sobie myślisz?
O, dobra, wygrałam, widzowie, okej, pięknie. Dobra, ja wycofuję tym autem i ja bym chciała w ogóle zobaczyć, jak to auto za $1 ma się z różowym, szybkim super autem.
No dobra, ja nie mogę.
Bardzo jestem tego ciekawa.
Ej, jest lipa.
Jaka jest lipa? Co się dzieje?
Jest lipa.
Co się dzieje?
Auto mi się zepsuło.
O nie. O nie.
Patrz, ile damage'a.
Musimy... Wiem, widziałam 90%. Musimy w takim razie zostawić...
Ej, naprawisz furę? Jesteś mechaniczką, nie?
No jestem, słuchaj, jeżeli chcesz... Oczywiście, że możemy naprawić furę. Śmiało, śmiało.
Dawaj, naprawiasz furę, naprawiaj furę.
Dobra, już to robię, szefie. O, czekaj, nie umiem ruszyć.
A masz te rzeczy?
Problem.
Ona nie odpala. Dlaczego?
Nie O, dobra, dobra, dobra.
Odpaliło!
Szybko, szybko.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, okej.
No, o, dobra.
Udało się, dobra.
I masz te wszystkie rzeczy.
Okej, bardzo ci dziękuję. Dobra, szybka akcja, sytuacja. Ja nie pamiętam, jak to się robiło. Aha, dobra, już nie, czekaj, to się tak robiło.
Chodzisz w tu i repair car.
Dobra, dobra, nieważne. Okej. O nie, zostawiłam sobie to tutaj, dobra. Siup, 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 widzowie. Tara. Udało się, Darek.
No i kurde, naprawione.
Naprawione. Widziałeś to? Widziałeś tak? Umiałbyś tak?
Dawaj, już wchodzę.
I co?
O, no i teraz to jest fura, no pato, jak się rozpędzi zaraz.
No zobaczymy.
No i esa, dobra. Dobra, teraz dawaj za 1 000 000 dolarów, nie?
No dobra, no to co? Słuchaj, będę czynić honory i wejdę sobie jako pierwsza do samochodu.
No.
Ojejku, ale to będzie ciężka sprawa. O, dobra, no.
Ale on zasuwa.
Ono bardzo chyba. Dobra, gotowy jesteś? Przestań na mnie trąbić.
Dawaj, wyścig, no dawaj.
3, 4, start. O, nie zmieściliśmy się. O nie, ono strasznie zasuwa, widzowie. Wow, nie umiem go opanować. Wow!
Co się stało?
<laughs> Wypadłam całkowicie z to. Wow! Dobra, okej. Czekajcie, widzę.
No to jest za szybkie na ciebie, kobieto.
Ono jest totalnie za szybkie, ja nie potrafię nim tutaj sterować. O nie! Utknęłam, widzowie!
Ej, naprawdę. Gdzie tu utknęłaś?
Utknęłam! Pomocy, Darek! O nie!
Ja cię poholuję cię, poczekaj.
Nie, nie wyjadę stąd.
Ja podjeżdżam moim suwem, holownikiem, dawaj, dawaj, dawaj. Zaczepiamy się.
Zaczepi! Nie mogę się zaczepić.
Nią, nią, nią. A co się stało?
Co ty robisz? Nie wiem, nie mogę. Czekaj, ja tutaj trzeba naprawić.
Jesteśmy jednością, jesteśmy jednością.
Dobra, już naprawię. Nie jesteśmy żadną jednością, chodź, Darek. Dobra, ja nie potrafię tym jeździć, ja proponuję, żebyśmy się zamienili, okej? Weź wsiadaj w różową furę, a ja wsiądę w auto za $1 i zobaczymy, które auto jest szybsze.
No dobra. Nie chcę w różową.
Musisz wsiąść w różową, dawaj. Zobaczymy, które auto jest szybsze, widzowie. Oficjalny, wielki test samochodów. Auto za $1 versus auto za 1 000 000 dolarów.
Dawaj.
Gotowy?
Moje auto za $1 to się pali, nie?
Dobra, gotowi do startu, start, Darek. Dawaj, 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 jedziemy. Okej, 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 dobra, ja nie wierzę w to, jeżeli to auto... Au! No co to jest za zagranie? Tor nam wysadziło!
Sabotaż!
O nie, nie, nie! Wygrałam, <laughs> wygrałam, wygrałam.
Nie, ja byłem pierwszy.
Nieprawda. Auto za $1 zwyciężyło z autem za 1 000 000 dolarów, widzowie.
Ale poczekaj, moim zdaniem to teraz ja wygrałem, bo nie przekroczyłaś w ogóle linii mety.
W ogóle prawie umarłam, stary. Przekroczyłam ewidentnie. Widzowie, napiszcie, które auto jest lepsze.
No patrz, nie ma.
Moim zdaniem auto za $1 jest bezpieczniejsze i lepsze niż super szybkie auto.
Ja to rozwalam.
<gasps> Jak mogłeś?